Pokarm płynny w formie właśnie płynnej Aquaforest. I cóż tu pisze producent? Jest to Liquid Artemia, to skoncentrowany pokarm w płynie. Świetnie sprawdza się jako podstawa diety, szczególnie dla zwierząt morskich. Nie zawiera szkodliwych konserwantów, a prosty i przejrzysty skład gwarantuje mieszkańcom akwarium dietę niemal identyczną z naturalną. Dobra, sprawdźmy, jak to śmiga w zbiorniku. Wstrząsnąć przed użyciem i karmić małymi porcjami. To by było na tyle. Reszty nie będziemy czytać. Folika odbezpieczona. Nabierzemy sobie trochę tego preparatu. Dobra, i zaraz zobaczymy, jak to będzie sobie w zbiorniku działać. Mamy tyle. Dobra, zapuszczamy. Pachnie tak całkiem robaczkowo, więc wpuśćmy. Zobaczmy, co tu się będzie działo. O, chyba wygląda, że będzie jedzone. No dobra, to taka opcja. Trochę po akwarium syfi, ale myślę, że w jakimś tam czasie sobie rybki to wszystko ładnie posprzątają z dna. Także myślę, że jest to opcja całkiem niezła małego pokarmu. Jak ktoś nie chce się bawić z tą całą hodowlą, to jest to pewnie jakaś tam opcja dla osób zainteresowanych, żeby podawać artemię w swoim baniaczku.